Cześć, witajcie, dzisiaj Faker, a właściwie to fejkzi. Dzisiaj pogramy sobie grę jak. I mam na myśli tutaj moją nową serię, która będzie się tak nazywać. Już Wam tłumaczę, o co w niej chodzi. Dzisiaj bierzemy za celownik Mustiego i zaczynamy od tego, że trzeba będzie odwzorować jego strzał, a jego strzałem rozpoznawalnym, tak, jest Musty Flick oczywiście, który wygląda mniej więcej tak. I będę musiał go odwzorować w meczu publicznym online i trafić nim bramkę, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Może być męcząco, może być trudno, ale mam nadzieję, że to pójdzie jak z płatka. No to zaczynamy mecz numer 1 i jestem ciekaw, czy nam to wyjdzie szybko, czy długo. Zaczynamy od standardowego kick-offa i w sumie obojętnie, czy wygramy, czy przegramy. Musi to być Musty po prostu, a może łatwiej mi będzie zrobić go z ceilinga, ale zaraz się dowiemy, jak to będzie wyglądać. Ajajaj, chciałem mu kopa sprzedać, ale coś nie wyszło. Dobra, weźmiemy sobie boosta na spokojnie. Przelobujemy sobie go. Kurde, widać, że chyba czempion. Więc gramy na czempiona. Dobra próba Adema. Muszę tą piłkę stąd zabrać, bo to źle to się skończy dla nas. Na szczęście on nie trafił. I mamy piłkę dalej dla siebie, chciałem powiedzieć. Zmieścił, dobra. 1-0 dla przeciwnika. Ja też nie mogę strzelać zwykłych bramek, dopóki nie zrobię Mustiego. Więc no jestem ciekaw, jak mi pójdzie. Wy możecie mi napisać, z kim byście chcieli zobaczyć gra jak. Postaram się zrobić wszystkich. Dobra, nie możemy tego strzelić. Zrobić wszystkich, którzy mi polecicie. Może być naprawdę ciężko, ale zrobię co w mojej mocy. Mamy pierwsze podejście. Za leciutko ewidentnie, ale na szczęście się bramką to nie skończy. Tylko demo. Dobra, gdzie jestem? Tu jestem. Ale niedobry zawodnik. Ale niedobry. Weteran tak zwany. Jeszcze zły. Mat anomalia, zła anomalia. No dobra. Panie złą anomalio. Szybki kick-off. Bierzemy boosta. Bierzemy boosta, kurde. Dobra, wracamy jednak. Zaraz, zaraz, zaraz weźmiemy sobie z powrotem boosta.
Znowu za lekko, ale strzał był już w miarę ok. Czy on leci do tego? Chyba leci, nie? Czy on będzie chciał to przebić? Dobra, obroń. Dobrze. No, może być ciężko. Aha, no tym bardziej. Ale spokojnie, to tutaj nie wygrana jest najważniejsza. Tylko ten flick. Mam nadzieję, że mi się w końcu uda, bo to będzie przecież niedobre. Ale on nie jest tak ciężki w porównaniu do innych zawodników, których będę próbować robić. Oj, widzę, że czuję się pewnie. Czuję się pewnie, chłop. Zaraz sobie samobuja strzeli przez to. Ale dobra, weźmiemy boosta na spokojnie. Co dalej? Co dalej, kumpel? Będziesz mnie bić, tak? Jak chcesz. Kurde, nie mogę przyjąć piłkę na tego. Na Mastiego. Dobra. Podejście numer 1. I mamy to! Mamy to, kurde, w pierwszym meczu. I teraz muszę... Zobaczymy, czy się uda. Macie tutaj w razie czego powtóreczkę. Podrzucona ładna piłka. Udało nam się, teraz walimy comeback, ile wlezie. Zobaczymy, czy nam się uda ugrać ten mecz. O kurde, no nam się tak uda ugrać ten mecz, jak będę tak trafiać z tego boosta, to będzie wyśmienity meczyk. Dobra, spadamy stąd. To może jeszcze jakiś pinch? No pinch nie był taki zły. Trochę go uspokojiliśmy. Co on tu zamierza zrobić przynajmniej? O, on zamierza oddać strzał. Dobra, mamy minutę 30. Fajnie by było to jeszcze wygrać, ale to nie jest najważniejsze teraz. Dobra, mamy to. Jeszcze jedna bramka na remis. Robimy to, ludziska. Tutaj dziwny flick w ogóle zrobiłem, ale ładnie piłeczkę przyjąłem i wykończyłem. 5 strzałów mi zajęło, a właściwie to 4, żeby udało mi się ten musty. Oj, niedobrze. Niedobrze, bardzo niedobrze. I wyrównał z powrotem, tak jak było. Ajej, ale to jest do zrobienia jeszcze. Będzie cudownie, jak my to jeszcze wygramy w momencie, kiedy musiałem zacząć mecz od Musty Flicka. Ale wszystko pod kontrolą.
Mamy kick-offa. I mamy kolejną bramkę. Nawet nie musiałem patrzeć, gdzie ta piłka jest, bo ładnie mi na ziemi wszystko pokazywało. Gościu chciał wolnego kick-offa chyba, albo po prostu wolno robi kick-offy. Szczerze nie przyjrzałem mu się, bo byłem skupiony na musty flickach. Ale tak, on robi wolno kick-offy po prostu. Aj, myślałem, że poleci jeszcze fake. Minuta nam została. To jest do zrobienia. Mamy to? Halo? Halo, nie! <laughs> O, dobra, mamy to. Jest remis. Kurde, ażem tą piłkę przeciągnął. Już myślałem, że to jest koniec, a tu kurde jeszcze to wyłapał. Ale dobiłem. No już wyrównaliśmy. Dawaj, dawaj, dawaj tą piłkę. Dobra, kończymy go, kończymy. I mamy 5-4. Kurde, ile ja przegrywałem. Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec meczu. Fajnie, bo nie mam lagów. Kolejny kick-off. Widzicie, jak bardzo ważne są kick-offy w tej grze. Jeszcze mały preflip z resetem, ale to tam mniejsza. Lecimy z kolejnym. O! Dawaj tego boosta! Nie! O, niedobrze. Wave nasze! <laughs> O nie! Dobra. Prawie. To było risky bardzo. Ryzykowne, że tak poleciałem po tego boosta. Ale liczyłem na to, że nie wyrobi się. Bardzo dużo bramek w ogóle pada w tym meczu. Ale znowu go przebiłem. Nie wiem, jak to tym razem się skończy. Ale trzeba go ekonomicznie na pewno skończyć. To co, jeszcze jedną bramkę byśmy wklepali, nie? O, o! Dobra, żyjemy, mamy to, widzowie. Zrobiliśmy to. Tak się właśnie kończy odcinek Gra Jak. Dzisiaj graliśmy jak Musty. A wy piszcie, jak mam jeszcze grać, bo może być trudniej, może być łatwiej. Dowód jest, zrobiliśmy to, jeszcze udało nam się wygrać mecz, gdzie to nie było najważniejsze. I widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Do następnego. Bye.